Cześć, Darek, Exceltrener. Podczas szkoleń pokazuję takie zastosowanie funkcji tekstowych w Excelu, które pozwala na to, żeby sobie wyciągnąć kawałek właśnie tekstu i go porównać z czymś i stwierdzić, czy to jest na przykład właśnie kobieta czy mężczyzna, bo żeby określić płeć, no warto było mieć PESEL. Jeżeli nie mamy PESEL-u, no to możemy zawsze spróbować wyciągnąć sobie ostatnią literę i zobaczyć, czy tam jest na końcu A. No i jeżeli spróbuję użyć takiego właśnie, nie if, tylko <laughs> funkcji, jeżeli sobie użyję i funkcji, jeżeli sprawdzę testem logicznym, czy ostatnia literka, czyli użyję funkcji prawy, ostatnia literka z tego imienia, jeden znak jest równe A. Jeżeli jest to prawda, to jest to kobieta, jeżeli fałsz, to mężczyzna. I nie chcę, żebyś teraz przepisywał taką formułę, ponieważ pokażę Ci, że ta formuła nie daje niestety prawidłowych wyników, bo na przykład Kuba to jest kobieta, Barnaba to jest kobieta, nie, to jest mężczyzna. Rachel jest niby mężczyzną, a jest kobietą. I Rachel może nie jest polskim imieniem, ale już w Polsce takie imiona są nadawane. I ja stwierdziłem, że będzie ciekawie, jak się posłużymy listą imion, wykazem imion żeńskich, która jest generowana na stronach gov kropka p l czy stronach rządowych. Mamy tutaj imię pierwsze, ilość wystąpień, no i oczywiście płeć, to jest kobieta. Ja sobie ten plik zaimportuję za pomocą Power Query. Za pomocą Power Query zaimportuję również tą listę. I już najpierw sobie zacznę od tej listy. Wybieram zakładkę dane, pobiorę sobie z tabeli zakresu te wartości. Tabela ma nagłówki, tak, jest imię i płeć. Power Query się załadował na drugim ekranie. I teraz zaciągnę sobie dodatkowo tą listę imion żeńskich. Nowe źródło, plik tekstowy i on jest pobranych. Ja link do pobrania tego pliku, jeżeli będzie chciał sobie to potestować, umieszczę w opisie tego nagrania na YouTubie i wybieram import. I tutaj mamy podzielone po przecinku imię, płeć i liczba wystąpień. No i tutaj wystarczy, że kliknę OK w tej chwili. I teraz chcę tutaj sobie wyciągnąć jakieś potwierdzenie, jeżeli to imię znajdzie się w tej tabelce. Ważna rzecz jest taka, że Power Query jest bardzo wrażliwy na wielkość znaków, więc ja muszę ujednolicić te ym, imiona. Jeżeli ja te mam wpisane imiona z dużej litery, a reszta litery z małych, no to warto byłoby, żebym te imiona w tej tabelce z, no nie z GUS-u, tylko tam ze strony rządowej sobie też ujednolicił. Prawy klawisz myszy, przekształć, zamień pierwszą literę każdego wyrazu na wielką. To mi dał pierwszą literę wielką, pozostałe małe. No i teraz już wracam do mojej tabelki pierwszej i chcę sobie tutaj wykonać tak zwane scalenie. W narzędziach głównych znajdę polecenie scal zapytania. Scalenie troszkę przypomina wyszukaj pionowe Excelowe, ale ma trochę więcej możliwości. No i mamy tą tabelkę pierwszą, którą tutaj wskazałem, oraz tabelkę wykaz imion żeńskich. I teraz muszę wskazać klucz wspólny. Kluczem wspólnym moim będzie imię, czyli ja chcę porównać te dwie tabelki po imieniu. Zaznaczam sobie te kolumny imię, tutaj imię pierwsze. Te kolumny mogą mieć różne nazwy, byle by dało się jakoś znaleźć dopasowania. I tu zobaczcie, mamy już takie potwierdzenie, że zaznaczenie jest zgodne z czterema z siedmiu wierszy z pierwszej tabeli. Czyli w tej pierwszej tabeli mamy siedem wierszy, cztery z nich są odnalezione w tabeli drugiej. I mamy tutaj sprzężenia, rodzaj sprzężenia. Lewe zewnętrzne zwróci mi całą tą tabelę pierwszą i psujące tylko jakieś tam wyniki z tej tabelki drugiej. Prawe zewnętrzne, wszystkie z drugiej, pasujące z pierwszej, ale w sumie nie będę się w to zagłębiał. Mnie interesuje właśnie to lewe zewnętrzne, czyli chcę mieć wszystkie imiona z mojej tabeli pierwszej, no i pasujące odpowiedniki jakieś w tabeli, w tabeli drugiej. Klikam sobie OK, tylko tyle. I teraz w tej kolumnie, która się pojawiła, chcę sobie ją rozbić, bo teraz w każdej komórce znajduje się tabela, bądź też nie. Jeżeli tu jest kobieta, czyli Marzena została znaleziona na liście imion żeńskich, no to jest jakaś tabelka z imieniem, płcią oraz liczbą wystąpień. I ja chciałbym z tej tabelki, która jest w kolumnie, wyodrębnić sobie tylko i wyłącznie płeć. Czyli oznaczam wszystko, wybieram płeć. Nie chcę mieć przed słowem płeć w nagłówku kolumny napisane wykaz imion żeńskich, osób żyjących i tak dalej, więc odznaczam sobie ten check, użyj oryginalnej nazwy kolumny. OK. No i mamy, tam się akurat przesortowało, nie szkodzi. Mamy cztery kobiety. Zobaczcie, Rachel nie jest mężczyzną, jest kobietą. A tu mamy Kuba, Andrzej, Aleksander, to są już mężczyźni. No i żeby tutaj ewentualnie zastąpić tego nula słowem mężczyzna, prawy klawisz myszy i tutaj z, zamień wartości, zamień nul na mężczyzna.
I mamy płeć. Powiedzmy, to jest płeć, a to będzie płeć. Nie może być taka sama nazwa kolumny, więc płeć prawidłowa. Zamknij, załaduj. Załaduje mi się to w nowym arkuszu oczywiście. A, załadowała mi się też tabela wykaz imion żeńskich. Nie chcę jej mieć tutaj załadowanej, więc usuwam ten arkusz. Dzięki temu ta tabela będzie dalej jako połączenie występowała. To jest temat związany z Power Query, że w Power Query mamy połączenia tak zwane, a tu mamy naszą tabelkę z imionami załadowaną już z prawidłowymi tymi płciami określonymi. No i w sumie tyle. Taki przypadek skromny. Być może Ci się to do czegoś przyda. Dzięki za uwagę. No jeżeli interesuje Cię w ogóle temat Power Query, analizy danych, Excela i tak dalej, mogę Ci na pewno polecić mój wideokurs Power B I, w którym też pokazuję metody pracy z Power Query, tym edytorem, który jest również w Excelu, czyli jak sobie dane importować, jak je przekształcać. No i poza tym nauczysz się też wizualizować dane za pomocą wielu wizualizacji, tworzyć raporty taką prostą aplikacją Power B I. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć.